Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witam serdecznie na kolejnym klubie 22:22, gdzie spotykamy się po to, aby podsumować sobie dzisiejszy dzień, kolejny dzień, aby nauczyć się nowych nawyków, patrzenia na każdy dzień oczami pozytywnymi, pozytywną energią, patrzenia na wszystko, co jest wokół nas, jako na to, co przychodzi. Wszystko jest dobre, wszystko, co przychodzi, jest dobre. Pamiętacie, Ekwadorczycy mówią, że wszystko, co przychodzi, jest dobre, a my również dzisiaj mieliśmy kolejny dzień i różne rzeczy się na pewno wydarzyły i wszystko, co dzisiaj przyszło, na pewno było dobre. A nawet jak coś było nie tak, to zawsze możemy popatrzeć jako coś, co było dobre, bo przyniosło naukę i doświadczenia. Witajcie serdecznie, witaj serdecznie. Klub 22:22, Cuda Dnia Dzisiejszego. Piszemy kronikę Cuda Dnia Dzisiejszego i jest to kronika, taki zeszyt wdzięczności. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to przypomnę, że mamy zeszyt specjalny. Tu sobie piszemy na głównej stronie kronika dnia, cuda dnia dzisiejszego. Witaj Iza, cuda dnia dzisiejszego. Zeszyt wdzięczności, kronika cuda dnia dzisiejszego. Jak chcecie, możecie sobie jeszcze podpisać imię, nazwisko, że to Twoja kronika cuda dnia dzisiejszego. Po na przykład miesiącu, po 30 dniach, jak przeczyta się każdy dzień to, co zapisaliście, co zapisałaś, zapisałeś, to stworzy się niesamowity, fajny pamiętnik. I same dobre rzeczy. Kiedy będzie Ci smutno, może któregoś dnia, może coś się wydarzy, warto wrócić do tego zeszytu, nawet po roku czasu, po pół roku, kiedy mamy gorszy nastrój i sobie zacząć czytać te rzeczy, co tutaj wypisaliście. I to jest bardzo fajne, bo od razu poprawia nam się humor, przypominamy sobie same dobre rzeczy, które wydarzyły się pół roku temu, rok temu. Ja taki zeszyt mam sprzed 5 lat i też go pisałam i bardzo miło mi jest przeczytać później po latach ten zeszyt, szczególnie ponieważ tam są same pozytywne myśli. A bardzo ważne jest, aby nauczyć się patrzeć na wszystko pozytywnie, oceniać pozytywnie. Oceny w ogóle nie są dobre, ale jak już mamy coś interpretować, to w pozytywnym znaczeniu. Często ludzie mówią na przykład, pytam, co byś chciała? Nie chcę być gruba.
Nie chcę jeść czekolady więcej. Nie chcę, żeby mnie ktoś ranił. Wszystko jest negatywne. A możemy to samo powiedzieć w inny sposób. Nie, że nie chcę być gruba, tylko chcę mieć ładną sylwetkę. Pozytywnie. Nie chcę jeść czekolady? Chciałabym nabrać nawyku opanowania, żeby nie jeść tej czekolady. Chciałabym opanować się przed jedzeniem tej czekolady. Czyli chcę panować nad swoimi emocjami i nad swoimi chęciami, tak? Co chcę, a czego nie chcę, żebym to ja sterowała, a nie czekolada mną. Wszystko możemy zamienić na pozytywnie. Czyli co chcesz w zamian? Zawsze takie pytanie sobie możemy zadać, co chcesz w zamian, jeżeli coś wyjdzie nam negatywnego, w formie negatywnej. Ja tutaj chcę Wam przypomnieć to, co w tamten tydzień mówiłam, ponieważ piękną rzecz tutaj też omawialiśmy, zachody słońca. Po co są zachody słońca? Na pewno pamiętasz jakiś piękny zachód słońca, który był niedawno, w którym uczestniczyłeś, uczestniczyłaś. Przypomnij sobie ten zachód słońca, może nad morzem, bo są wakacje, może w domu, może w ogrodzie, może w parku, a może w mieście, a może w bloku. Patrzyłeś, patrzyłaś na zachód słońca z mieszkania swojego, z balkonu. Ten zachód słońca jest zawsze piękny. Zachody słońca są dowodem na to, że cokolwiek się zdarzy, każdy dzień może zakończyć się pięknie. I ja myślę, że dzisiejszy dzień też zakończył się dla Was pięknie. I zapytam Was dzisiaj takim zdaniem, którym witają się Indianie. Witają się Indianie. Nie wiem z jakiego plemienia, ale jest takie plemię, a może więcej tych plemion jest, gdzie witają się w ten sposób. I powiedz mi, jakie piękno dziś widziały Twoje oczy. A my możemy na dobranoc zapytać się wieczorem. Napisz, jakie piękno widziały dziś Twoje oczy. Co pięknego widziałeś, co pięknego widziałaś dzisiaj. Co było takiego pięknego? Co dobrego się wydarzyło po prostu? Oni pytają, jakie piękno widziałeś, widziałaś dziś w Twoich oczach. Popatrzcie, nie pytają, co słychać, hej, co słychać? I my tak po polsku nieraz lubimy powiedzieć, nie, tam stara bieda, nic, nic, to się wali, tamto się wali, tu mi nie wyszło i tak dalej. Bardzo często ludzie narzekają. Trzeba z tych emocji wyjść, z tych energii, bo wtedy siedzimy w energii narzekania i przyciągamy tego więcej. Tego narzekania przyciągamy więcej. I ten anioł, który jest za nami, Stoi i notuje. Narzeka, tak? Mąż zły, dobra, mąż zły, szef fatalny, dzieci grymaśne, niegrzeczne, niedobre, jak nie wiem co, teściowa to taka żmija, zołza i tak dalej. I anioł siedzi i pisze te wszystkie nasze życzenia, narzekania. Słuchajcie, praca, oj, nudna, wszystko niedobre. I anioł siedzi, pamiętajcie, tam za wami i pisze to wszystko. I jak już tak skończycie, na przykład ktoś skończy, będzie tak narzekał, to ten anioł mówi: Boże, dziwne te życzenia tego człowieka. No cóż, ale muszę je spełnić. I w ten sposób właśnie zadziewa się to, że my później przyciągamy wszystkie takie rzeczy. A przecież każdy dzień może zakończyć się pięknie i po to się tutaj spotykamy, aby zwracać uwagę na to, że w życiu jest mnóstwo dobrych rzeczy, a szczęście i radość składa się z tych drobnych właśnie rzeczy. Napiszcie, co takiego widziały wasze oczy dzisiaj, co dobrego, co pięknego, jaki był ten dzień dzisiaj. Także serdecznie zapraszam do pisania, co dobrego widziały Twoje oczy. Jak dzisiaj dzień minął. Ja obiecałam Wam dzisiaj wytłumaczyć, bo wczoraj już nie zdążyłam, co to jest furaha. Znów kolejny lud, kolejne plemię, ale już z Afryki i z Kenii dokładnie. Plemiona kenijskie, które mówią Swahili, mówią taki wyraz furaha. Co to takiego? Furaha to jest szczęście. Furaha to jest szczęście. Jest dużo pięknych wyrazów w Swahili. Jutro będziemy mówić o Swahili i o Afryce i o Kenii. Zapraszam Was na live'a na godzinę 11, tak? 11 czy 10? Już nie pamiętam. Trzeba zobaczyć do wydarzenia. Właśnie 10 albo 11, bo się umawiałam na godzinę wcześniej z Markiem Krakusem z Kenii. Także zapraszam Was, zobaczcie na wydarzenie na Renata Zarzycka Online. Tam jest dokładna godzina, o której będziemy się spotykać jutro. Na live'ie porannym Podróżnicy. Natomiast Swahili, nie wiem czy wiecie tak przy okazji, że to jest język stosowany przez wiele, wiele plemion afrykańskich i w języku Swahili jest bardzo dużo wyrazów z języka arabskiego, ponieważ W Swahili witamy się też salam aleikum, tak jak w języku arabskim, więc to mnie bardzo też kiedyś zadziwiło, jak byłam właśnie wśród tych plemion i ktoś powiedział salam aleikum, ja tak patrzę, czy oni są Arabami? Nie, to jest w języku Swahili też, ale cześć to jest jambo. Także to jest bardzo <laughs> prosty wyraz, jambo, asante sana, dziękuję bardzo. Także bardzo piękne wyrażenia. Natomiast Furaha to jest również szczęście i jest to nazwa fundacji dla dzieci, które potrzebują pomocy w Kenii. To jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast my dzisiaj piszemy tak w zeszycie. Dzisiaj jest sobota, datę piszcie sobie, napiszcie sobie. I dzisiaj jestem wdzięczna, dzisiaj jestem wdzięczny za i dwukropek. I piszemy, za co jesteś wdzięczny, za co jesteś wdzięczna dzisiaj. Co takiego dzisiaj się wydarzyło? Po co my piszemy w ogóle taki zeszyt? Jest wiele osób, które być może przechodzą trudny czas, może traumę mają jakąś w życiu, może stresujący czas, które nie mogą sypiać po nocach, które być może mają ciężkie chwile, tysiące myśli i to takich negatywnych w umyśle przed nocą. I szczególnie dla takich osób jest to bardzo ważne, aby zebrać myśli przed nocą, ale te pozytywne i przypomnieć sobie wszystko, co dobrego działo się w ciągu dnia, a nawet, żeby to utrwalić lepiej, to trzeba zapisać wszystko, bo jeszcze mamy więcej bodźców, które działają, nie tylko umysł, ale mamy bodziec taki, gdzie ręka pracuje, czuciowy, bodziec wzrokowy i możemy sobie to jeszcze przeczytać, jakbyśmy chcieli, czyli będziemy mieć bodziec słuchowy, wtedy łączymy się z tą dobrą energią w ciągu dnia, którą zdobyliśmy z różnych wydarzeń, ze spotkań z ludźmi, z sytuacji, które były, a nawet jak coś było nie tak, to zawsze możemy wyciągnąć wnioski, co nauczyłem się, czego nauczyłam się dzięki tej sytuacji i temu spotkaniu. Także Iza, co byś mogła napisać, co pięknego dzisiaj widziały Twoje oczy? Napisz, jak możesz oczywiście. Może ktoś ma ochotę, napiszcie, co pięknego dzisiaj widziały Twoje oczy. Dzisiaj jest sobota, więc był piękny dzień i na pewno wiele cudownych spotkań, wiele cudownych chwil było. Może ktoś był na weselu, może ktoś był na imieninach, może byłeś na rowerze, może byłaś w górach, może chodziliście po lesie. Napiszcie, jakie piękno dziś widziały Twoje oczy. To jest bardzo, bardzo cenna informacja.
dla nas, bo wszystkich to też może wzmocnić, że są osoby, które mogą być wdzięczne właśnie za te cudowne rzeczy. Wczoraj bardzo dziękuję, że też parę osób napisało swoje wdzięczności, jaki był dzień, jak minął dzień, jaki cudowny był i również jak warto jest chcieć coś zrobić, jak warto jest działać, bo to nas nakręca do działania, jak warto jest po prostu nie stać w miejscu, tylko szukać wyzwań, rozwiązań i robić różne rzeczy, robić, działać przede wszystkim. Tak samo jak mamy problem, to już mówiłam, dajmy sobie szansę na rozwiązanie problemu, zamieńmy go na wyzwanie, szukajmy rozwiązań. I jeżeli i działać, działanie, ruch jest bardzo ważny. I nawet jeżeli nie wiemy, co w danej chwili zrobić, żeby był ruch, żeby nie być statycznie, nie tkwić w miejscu, to wiecie co? Dobrze jest wziąć, umyć naczynia, zacząć sprzątać na przykład w domu, pójść na spacer. Bardzo ważne jest, aby ratować się działaniem, ruchem. Czasem nie mamy jeszcze w tym momencie rozwiązań, nie widzimy dobrych, jeszcze musimy zadać zadanie takie tutaj do naszego umysłu, powiedzieć, dobrze, jakie mogę znaleźć rozwiązania, co mogę w tej sytuacji zrobić. I ten umysł, podświadomość pracuje, my na przykład jeszcze nie wiemy, co robić, ale już dobrze wejść w działanie, bo energia działania przyciąga nam rozwiązania. Mało tego, jesteśmy w ruchu, mamy lepsze krążenie, mózg i krew idą szybciej do mózgu, jest dotlenianie i jest nadzieja na to, że szybciej pomysły nam przyjdą do głowy. Mało jak się spotkamy z ludźmi, mało tego właśnie, spotkamy się z ludźmi, pójdziemy na spotkanie, to czasem ktoś nas może zainspirować. Weźmiemy książkę do czytania i tam może być inspiracja i mnóstwo fajnych pomysłów na to, jak znaleźć rozwiązanie w naszym problemie, który zamieniliśmy już właśnie na wyzwanie. Wczoraj mówiłam o bajce o dwóch koziołkach. Ja tą bajkę opowiem Wam jutro, na dobranoc. Bajkę o dwóch koziołkach opowiem jutro, a dzisiaj się z Wami już żegnam. Piszcie swój zeszyt, nabierajcie nawyków. Ćwiczymy nawyk patrzenia na wszystko od rana, co się dzieje, jako coś dobrego, co do nas przychodzi. Wszystko, co do nas przychodzi, jak mówią Ekwadorczycy, jest dobre. Także patrzcie na wszystko, co jest dobre, nawet jak jest, wydaje się niedobre, to zamieniamy, jakie bym chciała, żeby było, jakie bym chciał, żeby to było, co bym chciał, chciała, żeby ten ktoś mi powiedział. I wyobrażamy sobie to i jest to dla nas nauka, co ja bym wtedy powiedziała w tej sytuacji, co ja bym zrobił w tej sytuacji. Jest to dla nas nauka i wtedy piszemy w zeszycie, że była taka sytuacja, ale dzięki temu ja nauczyłam się Opanowywać emocje i powiedziałabym to i to wtedy, czyli inaczej bym zareagowała, albo inaczej byś zrobił. I to jest nasza nauka. I dziękuję za naukę dzisiaj, za doświadczenie. I na samym końcu, jak już napiszecie cały zeszyt tych wdzięczności, tego, co było dobrego, to piszemy na końcu. Za wszystkie te cuda dnia dzisiejszego dziękuję i piszemy komu? Mojemu aniołowi, moim aniołom opiekunom, Panu Bogu, Wszechświatowi, losowi. Dziękuję może ludziom, może mojej mamie, bo mi dzisiaj pomogła, mojemu mężowi jeszcze dziękuję, jestem wdzięczna, może moim dzieciom, bo mi pomogły, na przykład dzisiaj dzieci. Możemy też prawdziwym osobom podziękować tutaj, też napisać te wdzięczności. Bo pamiętacie, jak energia działa, jeżeli to jest czyste, z serca dobrego, co wychodzi z serca, przychodzi do serca. Czyli jeżeli to naprawdę z taką intencją serdeczności robimy, mamy ten uśmiech na twarzy, bo cieszymy się wszystkimi tymi drobnymi rzeczami, one właśnie składają się na szczęście, te drobne rzeczy, które dobre się wydarzają w ciągu dnia, to jeżeli z serca podziękujemy mężowi, przyjacielowi, koleżance, tutaj napiszemy to wszystko, dziecku swojemu, wnuczkowi, że się uśmiechnęło i przytuliło nas, na przykład jak jesteśmy dziadkiem czy babcią, to to dobro do nas, to wszystko wróci. To damy energię do tej osoby w sercu, w naszym umyśle. Nawet nie musimy mówić dziękuję tej osobie, jak nie chcecie, albo jej nie widzicie, albo mamie, której już nie ma na przykład. I też tu napiszę, i mamie mojej, której już na przykład nie ma, albo tacie. Wysyłamy tą energię dobrą, wdzięczności i to wszystko do nas wraca później w różnych postaciach, ale właśnie to dobro wraca, także to jest najważniejsze. Jutro opowiem o koziołkach dwóch opowieść, natomiast dzisiaj się z Wami żegnam i zapraszam na jutrzejszego porannego live'a o Kenii, Furaha, o szczęściu kenijskim. Będziemy mówić o Wielkiej Piątce, oczywiście najważniejsze 5 zwierząt. Będziemy mówić o safari, o ludziach, którzy tam mieszkają na sawannie. Bardzo prości ludzie, ubodzy byśmy powiedzieli. Oni nie mają internetu, komputerów, nie mają nawet murowanych domów. W lepiankach takich byśmy powiedzieli, że mieszkają. Dla nas to są takie lepianki z patyków i z takich odchodów zwierzęcych, a oni są szczęśliwi i mówią huraha, że żyją w szczęściu. Także co widziały dzisiaj pięknego Twoje oczy? Napisz proszę, co pięknego widziały dzisiaj Twoje oczy? Co dobrego dzisiaj się wydarzyło? Jakim tytułem możesz zatytułować dzisiejszy dzień? Ja mogę zatytułować dzisiejszy dzień Pracowity dzień, bo bardzo dużo pracy dzisiaj wykonałam.
Do południa rozmawiałam z moimi klientami, klubowiczami o zdrowiu, o diecie i suplementacji. Także to do południa bardzo dużo czasu, że tak powiem, poświęciłam temu. A później, po obiedzie, zabrałam się za pracę nad przygotowaniem tekstów. Tekstów na temat minerałów różnego typu. Rozpisywałam te minerały i na temat alg, bo przygotowywuję nowy serwis algi.com.pl. Jeszcze on nie jest gotowy. I na temat alg, glonów, ale to tak bardzo dużo, z 10 alg chcę opisać dla Was od strony zdrowotnej i również inne składniki. Także mam dużo pracy. Jutro też troszeczkę popracuję, spotkam się też z przyjaciółmi, a wieczorem zapraszam na live'a. Będziemy mówić o koziołkach, o dwóch koziołkach, które spotkały się nad przepaścią i co dalej było. Natomiast rano zapraszam na live'a o Afryce, o Kenii. Popatrzcie tam na wydarzenia. Renata Zarzycka online, wydarzenia i zapraszam. Piszcie również dużo, możecie swoje posty wrzucać na klubie 22:22. Klub 2222. Możecie swoje przemyślenia, swoje posty wrzucać, swoje zdjęcia z różnymi cytatami. To jest Wasze miejsce, gdzie możecie się dzielić tym, co było dobre każdego dnia. Co do Was przyszło dobrego, za co jesteście wdzięczni. Klub 2222. 22:22. Ja już się z Wami żegnam. Kto nie był od początku, zapraszam serdecznie. Zobaczcie jeszcze raz od początku całego tego live'a i pięknego dnia jutro Wam życzę. Myślę, że po takim napisaniu tych wdzięczności, po napisaniu, komu jesteście wdzięczni, nie tylko aniołom, nie tylko Bogu, Wszechświatowi, ale jeszcze może mamie, tacie, mężowi, żonie, dziecku, może za coś jesteśmy wdzięczni, też to napiszmy. Oczywiście. To od razu będzie nam dzisiaj wieczorem lepiej, będziemy mieć dobre nastawienie, z radością pójdziemy spać i nastawienie na jutro. Wstaniemy wypoczęci, bo mózg będzie dobrze pracował i jutro od samego początku zaczniecie cudowny dzień. Tego Wam życzę z dobrym, cudownym nastawieniem i z uśmiechem przywitacie każdy dzień i swoich najbliższych. A powiem Wam, że w Chinach, jak już tak mówimy sobie o różnych kulturach, to w Chinach przywitaliby Was jutro na dzień dobry słowami: czy dzisiaj już coś jadłeś?
Czy jadłaś coś już dzisiaj? <laughs> I to jest dzień dobry w pewnym regionie Chin, koło Hongkongu, Makao i Kanton. Także to opowiadał nam Mateusz na live'ie o Chinach. Także w tym rejonie witają się po chińsku. Jest dzień dobry. Czy dzisiaj już coś jadłeś? Czy jadłaś coś już dzisiaj? <laughs> A Indianie pytają się, jakie piękno widziały dzisiaj w Twoje oczy. Także nie pytają, co dobrego słychać, a my mówimy źle, niedobrze, stara bieda. Nie, nie, nie. Jakie piękno. I wtedy nie da się powiedzieć źle. Mówimy piękno ptaków, piękno nieba, piękno słońca, ptaki śpiewały, sarenki biegały, jakieś tam takie zwierzątka. Także żegnam Was serdecznie. Życzę cudownego nastawiania od rana wspaniałego nastawienia i pomyślcie, jak Chińczycy się witają. Czy jadłeś coś już dzisiaj rano? Tak. Czy jadłaś coś już dzisiaj? Czy jesteś głodny? Pa, pa, dobranoc, pięknego wieczoru, spokojnego życzę. I kto wypełnia zeszyt, wypełnijcie sobie ten zeszyt. Kolejnego dnia napiszcie sobie już kolejny dzień wypełniamy, aby tworzyć nowe nawyki w głowie, patrzenia każdego dnia na pozytywną stronę naszego życia. Pa, pa!